Hejka, pamiętacie tą małą część, która narobiła bałaganu jak teściowa na święta? W ostatnim filmie pokazywałem Wam kocioł gazowy, który nie chciał grzać właśnie przez przepaloną termoparę. No właśnie, dziś Wam pokażę, gdzie możecie ją spotkać na co dzień w Waszych domach. Otóż termopary są też w kuchenkach gazowych i piekarnikach. Tak jak tutaj widzicie, mamy palnik. Tutaj zwróćcie uwagę, o, ta część to jest właśnie ta termopara. To dzięki niej palnik trzyma płomień. Jak się przepali, to jak się przepali, to nie, nie, nie podaje sygnału do elektromagnesu i nie ma ognia, nie ma obiadu i wcale to nie będzie wina waszej żony. <laughs> W weekend wrzucę, w weekend wrzucę Wam dłuższy materiał, dłuższy film, w którym pokażę nową i przepaloną termoparę. Porównam i wytłumaczę wszystko jak trzeba. Powiem przy okazji, ponieważ dzisiaj klientka mnie zapytała, co to znaczy, jak kupujemy kuchenkę, która posiada zabezpieczenie antywypływowe gazu i dlaczego warto dołożyć te parę stówek. Także yy, zasubskrybujcie mój kanał, zaobserwujcie mój profil, żeby być na bieżąco. Zostawcie łapkę w górę, yy, kliknijcie serducho, polubcie ten film. A, a jeżeli będzie sto łapek w górę pod tym filmem, to będzie taki materiał, że po obejrzeniu będziecie fachowcami, a jeżeli nimi nie zostaniecie, to na pewno się nimi poczujecie. A tymczasem sprawdźcie, czy wasze działają, śledźcie kolejne filmy. Cześć!